Dzień dobry kochani, mamy tutaj pergolę, idealny moment na rozłożenie, ponieważ mamy lato już w pełni. Teraz zobaczymy, co producent przygotował nam bezpośrednio. Czyli mamy tutaj zestaw do składania tych metali, całych rurek, śruby oraz najważniejsze instrukcja. Będzie potrzebny nam śrubokręt i zaczynamy od śrubek. Najpierw przeliczmy, czy są wszystkie, bo według producenta jest informacja o tym, że ma być ich dwadzieścia dwie sztuki. To musimy najpierw sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Jest wszystko w porządku, mamy dwadzieścia dwie śrubki. Później liczymy nasze rurki. Oczywiście producent zaznacza informacje, jakie są rurki do czego. Mamy tutaj A, B. Mają być cztery, raz, dwa, trzy, cztery, czyli dwa tu i dwa tam. Następnie mamy tutaj literkę E. Ma być ich jedenaście. dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć, jedenaście. Zgadza się. Łuki. Literka P, jak Piotr. Ma być ich osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I ostatnie elementy ma być aż jeden. Zgadza się. Dobrze, i przechodzimy do montażu. A teraz powiedzcie mi szczerze, ile razy kupiliście coś taniego, co po jednym sezonie nadawało się do wyrzucenia? Ta pergola to inwestycja na lata. Metal odporny na korozję, stabilna konstrukcja, bez trzeszczenia, bez luzów. Nie daj się nabrać na tanie zamienniki. Wybierz jakość, która cię nie zawiedzie. Przypomnę jeszcze raz, dlaczego to najlepszy wybór. Metalowa, trwała konstrukcja. Elegancki design pasuje wszędzie. Szybki montaż, wszystko w zestawie. Odporna na warunki atmosferyczne. Wymiary idealne do ogrodu i na taras. I co najważniejsze, to produkt od superwnętrze kropka p l, sklepu, któremu ufają tysiące klientów. Kochani, decyzja należy do Was. Chcecie ogrodu jak z katalogu? Strefy relaksu, o którym marzycie?
To nie jest zwykły element ogrodu, to Twój osobisty azyl. Pergola ogrodowa, która zachwyci sąsiadów i bliskich. Każde spotkanie na świeżym powietrzu będzie wyjątkowe. Nie czekajcie! Kliknijcie link, zamówcie pergolę ogrodową i cieszcie się wyjątkowym miejscem na świeżym powietrzu. Oferta ograniczona czasowo, dostawa prosto pod drzwi, satysfakcja gwarantowana. Przypomnę jeszcze raz, dlaczego to najlepszy wybór. Metalowa, trwała konstrukcja, elegancki design pasuje wszędzie. Szybki montaż, wszystko w zestawie. Odporna na warunki atmosferyczne. Wymiary idealne do ogrodu i na taras. I co najważniejsze, to produkt od SuperWnetrze.
Odmieni wasz ogród, patio czy miejsce, gdzie chcecie mieć taką piękną pergolę. Rozwiązanie dla każdego sto czterdzieści pięć centymetrów szerokości, dwieście trzydzieści pięć centymetrów wysokości. Jest stabilna, solidna, wytrzymała. Czone girlandy na pergoli.
I teraz uwaga! Tylko dziś, tylko dla Ciebie możesz zamówić metalową pergolę ogrodową w wyjątkowej cenie.
Zaraz Wam pokażę, jak łatwo to mieć.
Marzy się Wam ślub w plenerze?
I teraz uwaga! Tylko dziś, tylko dla Ciebie.
Pisze pan Krzysztof. Za te pieniądze rewelacja. Pani Urszula, polecam.
Pani, decyzja należy do Was. Wpadajcie na superwnętrze kropka p l.
Nie czekajcie. Kliknijcie link, zamówcie pergolę ogrodową i cieszcie się wyjątkowym miejscem na świeżym powietrzu.